Nikt tak nie kradł jak w tej chwili naocznie.
Czyli teraz najbardziej kradną.
Oczywiście,
A 800 plus komu dawać?
komu się by należało, to trzeba dać, ale komu się nie należy, to nie powinny dać tym, którzy potrzebują.
Potrzebują, czyli potrzebującym.
Tak, a nie wszystkim.
A nie wszyscy. Ma swoje pieniądze rząd, czy nie bardzo?
No. Zadłuża państwo, a później, proszę pana, nasze wnuki, prawnuki będą spłacać.
Jak sobie... Czy pan to rozumie, tak? Że jest dług publiczny i tak dalej. Czy jest drogo?
Oczywiście, że jest bardzo, bardzo drogie.
Czy pan odczuł to?
Oczywiście, że tak.
Kto tu zawinił najbardziej? Przez kogo?
Przez kogo?
PiS, światowa sytuacja, wojna.
Według mnie to cały rząd mu zawinił, że?
Tak, kto tu zawinił? Pan niezadowolony jest z PiSu?
No nie, a skąd?
14 panu teraz dadzą, 2200 do ręki.
Dobra.
Pomoże to coś czy nic?
No, dobra.
Za Tuska lepiej było czy nie?
W każdym razie nikt tak nie kradł jak w tej chwili kradną naocznie.
Jeszcze raz.
Nikt tak nie kradł jak w tej chwili naocznie.
Czyli teraz najbardziej kradną. Za Platformy mniej kradli, czy tam za SLD i tak dalej.
Oczywiście, oczywiście, że tak.
A 800 plus komu dawać? Teraz wszyscy biorą. Dawać w ogóle to 800 plus? Jak pan to widzi?
Proszę pana, ja to jestem człowiek starej daty.
Dla pracujących tylko dać?
Ja uważam, że komu się by należało, to trzeba dać, ale komu się nie należy, to nie powinny dawać.
Ale dla pracujących na przykład tylko, jak pan widzi?
Znaczy dać tym, którzy potrzebują.
Potrzebują, czyli potrzebującym.
Tak, a nie wszystkim, nie.
A nie wszyscy. Skąd rząd bierze na to wszystko?
Jak ktoś bierze 20 tysięcy i dostaje jeszcze.
No tak, pomoże mu takie 800 zł, 800 zł wtedy.
No.
Skąd rząd bierze na to wszystko, na to rozdawnictwo?
A nie wiem, skąd on bierze.
Ma swoje pieniądze rząd, czy nie bardzo?
No. Zadłuża państwo, a później, proszę pana, nasze wnuki, prawnuki będą spłacać.
Jak sobie... Czy pan to rozumie, tak? Że jest dług publiczny i tak dalej.
No oczywiście.
No to większość nagrywam, to nawet nie wie, że jakiś dług publiczny jest.
No, nie interesuję się za bardzo tym.
Internet, Facebook. Jeszcze miałem zapytać się, służba zdrowia, jak sobie radzi? Długo się czeka na specjalistę?
O, bardzo długo.
Ile pan najdłużej czekał? Tak około? Rok, pół, dwa, miesiąc?
Ja na operację czekałem, na oko czekałem 4 miesiące.
4 miesiące, tak?
4 miesiące. Na
Za Tuska, jak zaczął, miałam 1100 zł i dostawałam podwyżkę złoty 85, 2,30 co rok.
Za Tuska. Waloryzacji.
A dzisiaj dostaję stówę.
Czyli całe 2 złote pani za Tuska miała, tak?
No, no, młody człowieku, pożyjesz, to zobaczysz.
To jest różnica. A ta drożyzna panią nie martwi teraz? Dużo osób narzeka na drożyznę. Że drogo.
Jak to panu powiedzieć?
Skąd się wzięła ta drożyzna? Przez kogo? Czy widzi pani w ogóle?
Wina Tuska. Drożyzna jest drożyzną, popatrz, ludzie se odpuszczają coś.
Dobra, dzięki.